TVG-9, Klaudiusz Wesołek. Ochotnicze straże pożarne wrosły na dobre w krajobraz polskiej wsi. Trudno sobie dziś wyobrazić wieś bez OSP. Chociaż zapewne kilkadziesiąt lat temu, kiedy powstawały pierwsze straże, one też wywoływały kontrowersje. Kontrowersje wywoływało to, że ochotnicy, amatorzy biorą się za gaszenie pożarów. No i teraz jest pełna analogia do ochotniczych milicji, organizacji paramilitarnych, które powstają no ostatnio na masową skalę, ale ciągle ich jest zbyt mało, bo no, wywołują one spore kontrowersje i spotykają się z niezrozumieniem wielu ludzi. A jest tu właśnie pełna analogia do OSP. Jak OSP uzupełnia działania zawodowych straży pożarnych, tak ochotnicze milicje, organizacje paramilitarne uzupełniają działania wojska, no częściowo też no, policji i innych służb mundurowych. Oczywiście jest tu no, istotna różnica między OSP a tymi organizacjami, że OSP, co ciekawe, no to jest w ogóle rzeczą no, godną podziwu, że organizacja ochotnicza jest w stałej gotowości do działania. My natomiast no, takich planów nie mamy, żeby działać jakby na stałe. My jesteśmy tylko przygotowujemy się tylko na czas ewentualnej wojny czy innych poważnych kryzysów. I tylko no, w takich sytuacjach będziemy czynnie działać. Poza tym jedynie organizujemy się i ćwiczymy. I no, jeszcze jest tutaj jedna taka no, istotna różnica i pewnie też no, taka dodatkowa kontrowersja, że OSP zajmuje się działaniami ratowniczymi. No nie tylko gaszeniem pożarów, ale szeroko rozumianym ratownictwem. Natomiast u nas no, dochodzi potencjalne użycie siły. No ale obywatel ma, no w wolnym kraju, wolny obywatel ma prawo do samoobrony, do obrony koniecznej. I no moim zdaniem nie można tego prawa tylko traktować w takim ściśle indywidualnym sensie. I uważam, że prawo to może realizować no, w sposób zorganizowany i zbiorowy, a nawet powinien, aby no, w sytuacji, kiedy organy państwa nie będą w danej chwili mogły zapewnić ludziom ochrony i obronić ich, wówczas ludzie będą musieli zrobić to sami.